Witam wszystkich serdecznie, Paweł Dziergas, firma AGROAS. Dziś mamy trzynastego maja, znajdujemy się na poletkach doświadczalnych naszej firmy w miejscowości Wójtowice koło Grodkowa. E, parę słów na temat odmian rzepaku. W tym przypadku mamy odmianę OCELOT. OCELOT jest odmianą populacyjną. E, z ważniejszych cech. Bardzo dobrze sobie radzi w trudnych warunkach. E, ona ma bardzo silnie rozbudowany system korzeniowy, który potrafi nam wyciągnąć każdą kroplę wody z ziemi. Także on sobie radzi w trudnych warunkach, szczególnie w trakcie suszy. Niskie rośliny, co również powoduje mniejsze wykorzystanie wody. Dodatkowo, jak mamy niską odmianę, do, bardzo dobra odporność na wyleganie. Wysoka zawartość tłuszczu, dodatkowo zwiększona odporność na wszystkie jednostki chorobowe w rzepaku. Fajne, grube nasiona o dobrym zaolejeniu. OCELOT potrafi plonować praktycznie tak jak odmiany mieszańcowe. Także zawdzięcza to właśnie temu gru-, grubym nasionom. Niski, fajny pokrój, mniej wody potrzeba, żeby wytworzyć ten plon. Lata do tyłu był OCELOT, który plonował nawet pięć ton, także on prześcigał inne mieszańce. Polecana na wszystkie stanowiska glebowe, również na te słabsze. Zapraszam Państwa na poletka piątego szóstego czerwca, Agroczas, Wójtowice. Będzie można zobaczyć nie tylko odmiany rzepaku, również pszenicę jęczmiona, żyta, pszenżyta, kukurydzę. Także zapraszam. Dziękuję.